Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
Pociąg Intercity, Przemyślanin do stacji Przemyśl Główny, przez stację Alakowice, Sławno, Koszalin, Białogard, Szczecinek, Piła Główna, Chodzież, Poznań Główny, Kościan, Leszno, Rawicz, Wrocław Główny, Opole Główne, Lubliniec, Gliwice, Katowice, Kraków Główny, Tarnów, Rzeszów Główny, Przeworsk, Jarosław, odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Pociąg Intercity, Przemyślanin do stacji Przemyśl Główny, odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.